Ale to jest numer będzie, to numer będzie, flow i słychać zawsze nowe numery, zawsze grał, tu jest nowy numer, słychać głośność zawsze, najgłośniejsze numery zawsze były, będą grał to nowe numery, siema, to nawinę, zawsze będzie na nowym bicie się nawija tutaj na numerze, robię więcej rapu, tutaj jest, tu hip-hopu ciągle jest już niedziela, jest dziś 29 jest czerwca i nowy numer, i ktoś ma imieniny albo urodziny, jest imieniny to Piotra, jest imieniny Pawła i więcej rapu się nawija tutaj na numerze i więcej rapu i kto ma dzisiaj imieniny albo urodziny, imieniny, a rodziny to ma dzisiaj, niech leci hip-hop i numery zawsze będzie na naszym bicie, tu będzie nowe numery, składam ciągle z rymem i dobry numer składam ciągle rap od zawsze na numerze, tutaj jest na numerach zawsze gra, dobry numer słychać zawsze będzie wiele tekstu, więcej rapu, więcej pasji, nowe numery składam ciągle z rapem na numer, serwis jutro to będzie 30 czerwca i dzisiaj jest 29 czerwca i godziny, zobacz pierwsze godziny, drugie tak godziny, trzecie i godziny też trzecie i czwartej tak godziny, piątej, godziny piątej, zawsze tak i szóstej godziny, siódmej i rapowane siódmej i ósmej i dziewiątej rano, dziewiątej i dziesiątej, 11, 12 i po południu, 13 i 14 i 15, i 16 jest godziny, 16 godziny, 33 minuty jest 33 minuty, 16 tak godziny, 17, 18, 19 i 21, drugiej, trzeciej, 24 i godziny, pierwszej, trzeciej, czwartej godziny więcej rapu na naszym bicie to się nawija. Patrzcie, nowy numer, refren i nowy numer, 1 minuta, 2, 3, 4, gra ten numer 5, 6, 7 minut, 8, 9, 10, 11 minut, 12, 13, 14, 15, 16 minut, 17, 18 minut, 19, 20 minut, 1, 2, 3, 4, to 5, 23, 4, 5 minut, gra hip-hop, 24, 5 minut, 6, 7, 8, 9, 28, 9 minut, 30 minut, 1, 2, 3, 4, gra 5 i 6, 7 minut, 8, 9, 8, 9 minut, 38, 9 minut, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3, 8, 8, 9 minut i 40 minut, zawsze gra 4, 1, 2, 3, 4, to 5, 6, gra 7, 8, 9, 58, 9 minut i jest to nowa nuta, 4, 49 minut, 50, 52, trzeci, czwarty, no i piąty, więcej piąty, 50, piątej, szóstej minuty, minuty siódmej, ósmej i dziewiątej też, 10, ósmej i dziewiątej minuty się nawija, ciągle pasy, dobre numery zawsze będą tak są zainteresowane i nowe numery wakacji i wiosny na numerach siema, to rapuje serca nowy rap od zawsze będzie grał na numerze, robię rapu na numerach siema, gdy rapuję to są skrecze, wolumy składam ciągle z rapem na numerach, to są wolumy na bitach, to się rapuje i na naszym bicie każdy numer składam ciągle rap od zawsze godziny 22, 3, 4 i 58, 9 minut jest więcej rapu, decybele, o tym zawsze będą grały, przepraszam, że wspomniał, niech leci.
Jak będzie ten rap, będzie tworzony zawsze niech i tak będzie nawinięty flow, dobry numer. Zawsze na numer się patrzy, nowy numer sprawdzałem zawsze, nowy numer, na bitach właśnie numer będzie hip-hopowe, nowe numery będzie hip-hopowe, nowe numery życia, życiówka i gra i drogi ten rap akcja, będzie na numer siebie, tutaj na numerach rapu jest to, nowy numer na bitach się nawija, ciągle z rapem na numerach się rapuje, każdy numer siema to subskrypcja na bitach sobie właśnie kochanym naszym Bogu zawsze będę rapował za liczba to nasz hormonach, w Kargowie będzie o tym połączony rap, będzie więcej rapu na numerach spotykany i zawsze będzie nasz hip-hop, zawsze będzie.